Jakie izolacje użyłem w swoim kamperze? Pierwsza to jest izolacja akustyczna. Tak to wygląda. Jest to dość gruba, ciężka pianka, która będzie docinana i przyklejana na większe panele. Tutaj i tutaj. Również na podłodze. Czasami można spotkać bardzo ciężkie naklejki takie butylowe, które również mają dokładnie takie same zadanie jak to. Te naklejki można spotkać oryginalnie w takich miejscach. A tutaj jest jakaś. Tam też można jedną zobaczyć. Jeżeli ktoś by kupował, to nie musi ich dużo kupować, bo wystarczy dosłownie 10 na całego kampera i ponaklejać na największych płaszczyznach, które są. Na przykład tutaj by mogły być, ale ja tutaj będę wycinał, tak więc mi tutaj nie potrzeba. Drugim typem izolacji, który używam w swoim kamperze, jest to izolacja termiczna. Następnie nakleję taką folię z różnymi złotkami odbijającymi ciepło do środka oraz użyję wełny z recyklingu. Będę dawał to we wszystkie miejsca, gdzie mogę, żeby było cieplutko. Następnie będę używał hydroizolacji. Jest to taka folia, no wygląda jak folia bąbelkowa i ona zamknie wszystko od zewnątrz, żeby nam się wilgoć nie dostawała do środka i nie skraplała. Wszystkie połączenia będę zaklejał taką oto taśmą. I ostatni, czwarty typ izolacji to izolacja społeczna. No dobra, biorę się do roboty. Pokażę Wam krok po kroku, jak izoluję tą oto część nadkola. Udało mi się znaleźć pudełko z odpadkami z poprzedniej roboty i proszę bardzo, takiego oto tutaj stworzyłem Frankensteina. Będzie działać. Jak odróżniać? Pierwsze jest ciężkie, drugie jest leciutkie. To tutaj to jest izolacja termiczna. To tutaj z kolei będzie izolacja akustyczna. Warto wspomnieć, że nadkole izolujemy całe. To jest miejsce, w którym będzie najbardziej buczało, dlatego nie ma co tutaj oszczędzać z materiałem. Troszkę poizolowane. Teraz wjeżdża wełna. Oto tutaj. Upchane we wszystkie dziurki. Starajcie się to upchać tutaj w profile i jak najwyżej się da. Z jednej i z drugiej strony, jeżeli będziecie robili coś takiego. Ok, teraz hydroizolacja. Tak się prezentuje oklejony panel. Teraz zabiorę się za górę i za dół. Prosta robota, bardzo przyjemna. No i widać efekty od razu. A ten panel tak wyszedł. Całkiem spoko. Szybciutko, 20 minut, robota zrobiona. Do tego używam tylko termoizolacji. Ale tak fajny, głuchy podźwięk. Z drugiej strony słychać, prawda? Słychać różnicę.
Zabieram się za dolny panel drzwi. Akustyka i wełna w drzwiach już jest. Teraz pora na hydroizolację, która dojdzie tylko do tego momentu. Wyżej będę miał zasłonki, to będzie wycięte na okna. Dobrze, jestem bardzo bliziutko. Bliżej jak dalej w sumie. Boczek drzwi został zrobiony. To będzie okno, tak więc nie ma co się martwić. Jak powinna być zrobiona izolacja? No tak, żeby nie było słychać deszczu, żeby nie marznąć i żeby się rosa nie skraplała na blaszce. Czy mi się to uda? No w poprzednim mi się udało, tak więc w tym mam nadzieję, że też będzie ok. Ok, następne drzwi. Jednak kończę na dzisiaj, za długo by było. Co? Była akustyczna izolacja, była termiczna, była hydroizolacja, tak więc jeszcze tylko odbiór techniczny od żony i tyle. Lecimy dalej z tematem. Już wychodziłem i przyjechał kurier. Przywiózł mi takie nożyce do blachy. Będę ich używał do tego, żeby wyciąć otwory pod okna. Pewnie będę robił to w weekend. Tyle energii dostałem, że zrobiłem te drzwi. Tak więc za dzisiejszy wieczór jest zrobione to, to, to oraz to. Całkiem nieźle, jak na jedno popołudnie. Do następnego.